Agro Show dwa tysiące dwadzieścia dwa w Bednarach. Oczywiście nie mogliśmy nie odwiedzić stoiska Deutz-Fahr. Yy, tu zawsze też sporo nowości na nas czeka, a jedną z nich to seria ciągników sześć C. Yy, to bardzo interesująca seria ciągników na tyle, że no, posiada w sobie kilka smaczków technicznych, o których opowie nam pan Waldemar. Bardzo bym prosił o przedstawienie ewentualnie tych ciągniczków.
Waldemar Maciąg, firma Roltop. Jesteśmy dealerem koncernu Same Deutz-Fahr Group. Między innymi sprzedajemy ciągniki Deutz-Fahr. Chciałbym Państwu zaprezentować przedstawiciela serii C, sześć C ciągników Deutz-Fahr. Jest to ciągnik średniej wielkości. W tym typu szeregu są trzy modele: sześćset piętnaście, sześćset dwadzieścia pięć i sześćset trzydzieści sześć. Zasilany cztero, czterocylindrowym silnikiem Deutz A G bądź silnikiem czterocylindrowym Farmotion. Co ciekawego w tych ciągnikach? Ma dosyć szeroką gamę skrzyń przekładniowych.
No właśnie, te przekładnie się tutaj nam bardzo rozrosły, prawda? Tutaj jest dużo możliwości.
Dokładnie. Możemy wziąć skrzynię z Automatic Power Shiftem bądź skrzynię R V Shift, gdzie wszystkie biegi możemy przełączać pod obciążeniem, w zależności od, od warunków polowych, jak również skrzynię T T V, czyli można by powiedzieć no, to totalnie bezstopniową skrzynię.
Tak. Bez stopniówki, tak. Y, tutaj pytając jeszcze o ewentualnie o rolnictwo precyzyjne. Tutaj czy tu już też można zastosować jakieś elementy rolnictwa precyzyjnego w tym traktorze?
Oczywiście w każdym z tych ciągników jesteśmy w stanie zainstalować, zainstalować elementy, oprzędowanie do rolnictwa precyzyjnego. Współpracujemy z firmą, amerykańską firmą Topcon, która do naszych ciągników przygotowywuje takie zestawy.
Tak.
Oczywiście mogą pracować z różną dokładnością, zarówno po...
No oczywiście, to w zależności od potrzeb klienta.
Dokładnie.
Kontynuując serię Warrior czarnych ciągników, czy kiedyś doczekamy się sześć C też w tych kolorach?
Tak, oczywiście można to zamówić.
Też już takie coś możliwe.
Mało tego, Warrior występuje tak naprawdę w czterech rodzajach kolorystyki.
Tak, to się rozrosło.
Bo może być czarny mat, może być czarny połysk, może być zielona perła, wygląda rewelacyjnie.
No jeszcze osobiście, powiem szczerze, nie miałem okazji obejrzeć akurat tej wersji.
Oczywiście ja dwa tygodnie temu byłem na szkoleniu w Lauingen w fabryce Deutza w Niemczech i tam mogliśmy testować, oglądać praktycznie wszystkie modele tychże ciągników w różnych wersjach wyko-, wykonania.
A, podziwiać tak wręcz. Tak.
Między innymi właśnie Warriory, które no, pre-, prezentują się rewelacyjnie. To nie tylko kolor.
To nie tylko kolor, tak, bo to bogate wyposażenie przede wszystkim.
Tak. Dokładnie tak.
Zapytam jeszcze tak na koniec y, y, o popularność tej limitowanej edycji, bo mam wrażenie, że tych Warriorów w wersji szczególnie czarnej no przybywa i to tak dosyć sporo w środowisku rolniczym i na polach.
Ktoś, kto decyduje się na taki ciągnik, no on ma, oczywiście to jest ciągnik, który ma określoną wartość. To już dołożenie paru tysięcy złotych na tę lepszą wersję wyposażeniową nie stanowi problemów, także myślę, że dziewięćdziesiąt procent ciągników sprzedajemy w tej klasie premium, czyli Warrior.
Przyznam się, mamy takie zaprzyjaźnione gospodarstwo, w którym pracuje Warrior serii siedem dwieście pięćdziesiąt, ale w tradycyjnych kolorach zielonych.
Zielonym? Tak jest.
Właściciel był przywiązany, tym bardziej, że gospodaruje już od wielu lat na ciągnikach Deutz-Fahr.
Deutz.
I tutaj sobie zażyczył, żeby była ta oryginalna zieleń.
Oczywiście. No ja znam te, te człowieka, który ciągnik z innej marki zażyczył sobie w zielonym kolorze, bo dotychczas miał tylko właśnie Deutze, a tutaj z uwagi na pewne...
A przywiązanie pewnie, tak, tak.
Tak, zażyczył sobie właśnie w kolorze typowym, tym zielonym, jasnozielonym, najładniejszym zielonym kolorze, czyli Deutz.
No nic, dziękuję panie Waldemarze bardzo serdecznie za rozmowę.
Ja również dziękuję.